Witamy Was w drugim LO.
Welcome to drugie LO.
Willkommen in unserer Schule.
Benvenuti nella nostra scuola.
Szczęśliwy zbieg okoliczności. Bardzo szczęśliwy zbieg okoliczności.
Myślałam, że nauczycielem jestem z przypadku, ale okazało się, że z powołania.
Zostałam nauczycielem, bo był to jedyny sposób, żeby zostać w szkole na zawsze.
Kawa czy herbata? Kawa.
W domu kawa, ale w moim gabinecie z uczniami zawsze herbata. Zapraszam.
Kawa czy herbata? Zdecydowanie herbata.
Herbata.
A w wolnym czasie spędzam czas aktywnie.
W wolnym czasie słucham muzyki.
Układanie puzli.
A w wolnych chwilach czytam książki.
W wolnych chwilach lubię jeździć w fajne miejsca.
W wolnym czasie lubię wszelkiego rodzaju aktywności. Teraz właśnie jadę morsować.
Kim chciałem zostać jako dziecko? Najpierw chciałem być aptekarzem, potem lekarzem ordynatorem, dowiedziałem się, co to znaczy. Potem aktorem, gdzieś jeszcze w międzyczasie księdzem. Był czas, że chciałem pracować w bibliotece, a na końcu zostałem nauczycielem.
Od dziecka bawiłam się w szkołę, miałam tablicę, miałam miśki, które były moimi uczniami, miałam kredę, miałam dziennik.
Więc od zawsze chciałam robić to, co robię teraz.
Kim chciałem być jako dziecko? Magikiem. I to się chyba udało. Oto przykład jednego z czarów. Proszę pomyśleć jakąś liczbę od 1 do 9. Tę liczbę pomnożyć przez 2, ten wynik pomnożyć przez 5, teraz skreślić pierwszą cyfrę wyniku, do tej liczby, która została, dodać 5, dodać jeszcze 2, wynik ten podzielić przez 7 i wszyscy otrzymali 1. I co? Czary, nie?
Zawsze chciałem być gwiazdą rocka.
Już jako mała dziewczynka chciałam zostać pedagogiem.
W dzieciństwie chciałem być lekarzem.
Jako dziecko naturalnie chciałam walczyć z groźną czarownicą.
Dlaczego drugie LO? Bo dla nas wszyscy uczniowie są ważni.
To po prostu fajna szkoła jest.
Denerwuje mnie niedbalstwo.
Denerwuje mnie brak tolerancji.
Cieszy mnie życie, cieszy mnie słonko, cieszą mnie zwierzaki, którymi mogę się opiekować. Lubię im w ogóle bardzo pomagać. Mam w domu istny zwierzyniec. Tutaj mieszka 6 szczurów. Tutaj śpi sobie piesek. Mamy jeszcze ślepego kocura i drugiego psa. Ale był taki czas, że były 4 psy w tym małym mieszkanku.
Cieszy mnie inteligentny dowcip.
Mówię w trzech językach. Parlo italiano, I speak English, a ten trzeci...
Jakie znam języki? Italiano, ovviamente. <laughs> Angielski. W liceum chodziłem na niemiecki, ale niewiele chyba z niego zostało. Oprócz tego łacina, miałem w liceum łacinę, więc jeszcze coś pamiętam, mam nadzieję. I chyba to by było na tyle. A, zapomniałem jeszcze francuski, ale też nie za dużo.
Tam, ta, ti, tam, tam, ta, ti, tam, brzuszek burczy, bo się kurczy. Z tą burczanką na śniadanko pomiot słodki gnam.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
When I was just a little boy, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Hear what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera, what will be, will be.
Pomimo raf, pomimo skał, pomimo stumetrowych fal, pomimo burz, błyskawic, wzet, ja ciągle ciebie chcę. Pomimo cieni spalonych drzew i zimy, która mrozi krew, powodzi, co zabiera nas, ja mam dla ciebie czas. I jeszcze miejsca trochę mam na wybuchy, słowa, skruchy, na ten niepokoju stan. I jeszcze znajdę więcej sił. Będę walczył, będę kochał, będę się o ciebie bił.